Horoskop, moi kochani, witam Was serdecznie. Oczywiście horoskop z kart Tarota. Moi drodzy, mm, może rada, może przepowiednia, może czytanie z kart Tarota. Tak to nazwijmy, moi kochani. Dzisiaj nowa seria, jak się, się zaczęła. Wczoraj był pierwszy film za znaków ognistych. Dzisiaj jest dla znaków ziemskich, czyli dla wszystkich osób z trygonu ziemi, żywiołu ziemi, moi kochani, czyli dla Was, moi drodzy, ale dla kogo? Mam nadzieję, że wiecie, z jakiego jesteście żywiołu, moi kochani, bo a jeżeli nie wiecie, to już Wam powiem, czyli dla byków, ba, pa, byków, panien i koziorożców. Tak, byki, panny i koziorożce są w, try, są w żywiole, moi kochani, ziemskim. I dla Was dzisiaj jest to czytanie z kart Tarota na okres piętnastego maja do końca miesiąca, na y, sprawy związane, moi kochani, z, z, z rzeczami, z sytuacjami, z wydarzeniami, których się całkowicie nie spodziewacie, moi drodzy. Tak, nie będzie to taki ogólny rozkład jak zwykle, tylko na sprawy, których nie wiecie, że zaistnieją. Moi drodzy, faktem jest, że pierwsza, pierwsze pytanko, pierwsza odpowiedź będzie dotyczyła, moi kochani, ogólnej sytuacji, jaka się wykreuje nad wami, ale właśnie, bo powiecie, przecież robisz filmy, to ja już my wiemy, bo jest rozkład na cały miesiąc. Tak, moi kochani, ale dzisiaj jest tarot i astronumerologia. Połączenie tych trzech systemów i to zobacz, i zobaczymy, jak to Wam wykreuje najbliższy czas, w którym oczywiście będziemy sobie żyli. Zobaczymy te dwa tygodnie, <clears throat> jaka energia oraz co Was może niemile zaskoczyć, co Was może mile zaskoczyć. I ostatnie pytanie i ostatnia odpowiedź, czego nie zauważacie, a co warto zauważyć w tym czasie, aby Wasza drogo, droga losu była zgodna z, z marzeniami, z celami, z <clears throat> kreowaniem swojej przyszłości. Dobra, więc zaczynamy, ale jednak, moi drodzy, zaczniemy od czegoś innego. Pokrótce Wam streszczę astrologicznie, moi kochani, yy, znaki ziemskie. Co w sobie nosicie? Czym jesteście obdarowani przez los? Jakie macie, moi kochani, moce, tak? Czyli Wy je potraficie wykorzystać? Czy jesteście świadome, świadomi tego, co charakteryzuje znaki ziemskie? Czyli jeszcze raz, byki, panny i koziorożce. Ja teraz rzucę tu taką planszę na mnie, można powiedzieć, bo nie umiem tego inaczej zrobić, słuchajcie, przy montowaniu filmu. Tutaj Wam taką jakby planszę, yy, pokażę Wam te znaki graficznie, jak wyglądają Wasze znaki, oczywiście, i pokrótce omówię, moi kochani, Waszą główną charakterystykę, abyście były, byli świadomi tego, yy, do czego jesteście po prostu zdolni.
Yy, moi drodzy, żywioł ziemski jest energią żeńską. Tak to głównie bym powiedział. I jak tutaj widzicie, ma, są trzy znaki: byka, panny i koziorożca. Ten rozkład właśnie Was będzie dotyczył. To oznacza y, mm, dokładnie, te, ta charakterystyka tego znaku dokładnie oznacza stateczność, moi kochani, równowagę, uwielbiacie porządek, ale także, kochani, działacie według z góry ustalonych zasad. Yy, widać, że dla Was, moi kochani, znaczy się widać, wiadomo, że dla Was ważną rzeczą w życiu yy, jest praca, są, jest świat materialny i są też, moi kochani, finanse. Kasa, gotowa, to się u Was liczy i z tego się, kochani, nie wywiniecie. Również, moi kochani, jesteście osobą, która ma która lubi bardzo stabilizację, jest, o, jesteście osobami na pewno lojalnymi i odpowiedzialnymi za czyny, których dokonujecie albo co do których się zobowiązujecie. Także, moi kochani, uwielbiacie trzymać się miejsca zamieszkania, swoich korzeni, swojej rodziny. Pilnujecie tego, dbacie to i robicie wszystko, aby przyszłość była w tym aspekcie w pełni zabezpieczona. Umiecie jak najbardziej myśleć racjonalnie i podejmować racjonalne decyzje. Kochacie wszystko to, co namacalne i rzeczywiste, nie bujacie za bardzo w chmurach. Waszym tarotowym odpowiednikiem jest, jest kolor monet, czyli gotówka. Widzicie, taki znak ziemski. Jesteście osobami oczywiście też starannymi i najważniejsze, rozsądnymi, jak powiedziałem już, czyli, moi drodzy, można Wam w wielu kwestiach jak najbardziej zaufać. Również Wasze opanowanie i takie twarde stąpanie po ziemi jest przyczyną do pełnego sukcesu, który często po prostu osiągacie. Jak już mówiłem, rodzina jest, jakby można powiedzieć, podstawą waszej egzystencji i dla rodziny po prostu zrobicie wszystko, szczególnie dla jej bezpieczeństwa i też bezpieczeństwa materialnego. Także, yy, moi kochani, tak to wygląda. Jesteście znakiem może mniej emocjonalnym, a bardziej materialnym. Więc, moi drodzy, yy, na tym się tutaj skupimy i będziemy sobie określali wasze cele pod tym, moi kochani, względem. No je, dobra, tutaj już, jak widzicie chyba, nie wiem, jak ten film jest zmontowany, ale już zaczynamy, moi kochani, talia Tarota i zaczynamy, moi drodzy, yy, cztery pytanka, cztery odpowiedzi <clears throat> przy tarocie, yy, przy kawce. Jest ranek, jeszcze pięknie, znaczy się jeszcze pięknie, już jest pięknie, robi się ciepło, także mam nadzieję, że rozkład będzie w pełni ciepły. Ach, słuchajcie, nie podłączyłem mikrofonu, nie wiem, jak to będzie słychać, no to tam pewnie zgłośnie. Dobra.
Ale tu był blisko mikrofon, więc myślę, że było słychać. Moi drodzy, zaczynamy takie pytanie, jaka ogólna energia, yy, jak, co Was może niemile zaskoczyć, co Was może mile zaskoczyć, kochani, oraz czego, można powiedzieć, możecie nie dostrzegać, a warto to dostrzec. Oczywiście do każdej karty głównej dodamy sobie przesłanie lub kartę radę, moi kochani. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, co Was tutaj, moi kochani, czeka, co wa-, czego się możecie spodziewać. Ja tutaj, co, wa-, czego, co Was może niemile zaskoczyć, no i rada do tego, ok, a co Was może mile zaskoczyć? No moi drodzy, źle to, moi kochani, nawet nie wygląda, muszę Wam powiedzieć. I jeszcze, co, y, czego nie dostrzegacie, czego możecie nie dostrzegać, moi drodzy, w tym moim tutaj całym bałaganie, moi kochani. Karty tutaj są, mamy ułożone i zaczynamy. Ogólna energia, kochani, ogólna energia a z astronumerologii, jak to będzie wyglądało. Ósemeczka buław, kochani, flota szczęścia płynąca ku rozkoszy, ku radości. Ósemka buław, zobaczcie, to jest takie, to są te buławy, różki, które pędzą z-, zorganizowane do przodu. Czyli energia, która Wam zostanie dana, jest zorganizowana, silna, świadoma, pędząca do przodu, nie patrząca na to, co się z boku dzieje. Zobaczcie tutaj te ptaszki, to są yy, różne ptaki. Ja, ja tu też widzę, tak można powiedzieć, kochani, po symbolice delikatnie, tak jakby mi gołąb, gołębie były, czyli to szczęście być może i tak, ale i, i też góry, tak? To są, to jest symbolika. To jest symbolika taka, która mówi, że jesteście w stanie góry pokonać. Nie patrzycie na zewnątrz, te ptaki są rozproszone i pędzicie do przodu. Ptaki sobie poradzą, one uciekną i, wy, i dlatego podążacie prostą drogą, ale bezpieczną, bez krzywdzenia innych. To jest ogromna ilość energii, ogromna moc. Do tego Merkury w Jowisz, <clears throat> Merkury w znaku Strzelca oznacza, moi kochani, że wasza komunikacja, ale też y, możliwość ekspansji będzie niesamowita. Dostaniecie energię takiego po prostu ruchu do przodu, takiego, no, rusza, ruszył z kopyta i pobiegł do przodu. To jest Wam dane, moi kochani, to jest Wam dane, a buławy to znak ognisty. No, Wy jesteście znakiem ziemskim, moi kochani, ale dostaniecie tego ognia. Troszeczkę Wam tego do pieca się dopali, jednak w pozytywnym słowie. Tym bardziej, że macie numerologiczną, kochani, ósemkę, liczbę szczęścia, liczbę bycia kimś wielkim, liczbę ekspansji i poczucia, że możecie zdobyć właśnie te, moi kochani, szczyty. Bardzo dobra energia. I moi drodzy, następną kartą była karta przesłanie, tak? Do tej, do tej Do tej karty ósemki buław dodajemy sobie przesłanie, jak to ma się zrealizować, abyśmy, abyście wy, znaki ziemskie, były szczęśliwe, abyście mogły tego dokonać. Kochani, królowa monet. Królowe to są fajne karty dworskie, które mówią o takim pozytywnym spojrzeniu, a królowa monet mówi też o materiale, ale zobaczcie, to jest wasz żywioł, kochani, monety, ziemski, ziemski żywioł. Czyli macie, korzy- macie po prostu realnie popatrzeć na rzeczywistość, bo wy jesteście tak faktycznie szczęśliwi, kochane moje i kochani. Tak, być może nie dostrzegacie tego. Zejdźcie na ziemię, przestańcie bujać w obłokach, popatrzcie, co macie i korzystajcie z tego. Ale też w dążeniu do tego celu, żeby ta energia się takie jakby realizowała, ta energia pozytywna z ósemki buław, musicie też być, jakby to powiedzieć, uczuciowi dla innych, ale też i dla siebie. Pokazywać się z jak najlepszej strony, kochać, być kochanym i, i tworzyć bardzo miłą, piękną atmosferę tej pani z tymi kwiatami, która, potra- która potrafi udekorować swój dom. Dekorujcie domy, zobaczcie wokół siebie piękno. To wszystko przyniesie Wam sukces, to wszystko doda Wam pozytywnej, moi drogie, kochane znaki ziemskie energii. Dobra, drugie pytanko było, co Was może niemile zaskoczyć. No, niemile to niezbyt pozytywne, cholera jasna. Przepraszam, to niezbyt miłe pytanie, no ale na takie pytania też musimy znajdować odpowiedzi. Moi drodzy, to była ta karta. Tak, nie, co Was może niemile zaskoczyć? Kochani, szósteczka buław. Powiem Wam tak, to jest karta zwycięstwa. Tylko że pytanie jest takie, co Was niemile zaskoczyć. Moi drodzy, powiedzmy sobie szczerze, zaskoczyć Was może to, że nie osiągniecie pełnego sukcesu, którego jesteście na dzień dzisiejszy pewne albo pewni. Trudno, niezależnie od aspektu życia. Przemyślcie, jaki to był aspekt. Ja nie wiem. Słuchajcie, yy, moi kochani, yy, jest to rozkład ogólny, no więc każdy z nas ma inny problem, albo każdy z nas ma inne nawet problemy. Więc tutaj tą kartę trzeba dopasować do siebie. Yy, Co uważacie w tym czasie, o którym jest ten rozkład, że na pewno wygracie, albo że jesteście wygranymi? To to, to, to może mówić o tym, że niestety ten sukces nie będzie pełny, tak jak Wam się wydaje. Słuchajcie, to jest szóstka buław. Pięć buław, tutaj te pięć buław mówi o ludziach, którzy, którzy Was doceniają. To są pochlebcy, to są, to jest, to są wasi wyznawcy, można powiedzieć, tak? A szóstą buławę tutaj trzymacie. To jest ta energetyczna buława, która daje Wam siły, daje Wam mocy, daje Wam wygranej. Ale zobaczcie, ta mina, ta mina tego, ta mina tego faceta jest taka, no ona nie ma takiej tej radości, kochani. Nie ma tej radości. Więc to może oznaczać, że nie zdobędziecie tego, co chcecie, że ten sukces nie będzie do końca pełny, bo odpowiadamy na to pytanie, tak? Nie będzie pełny, a jeżeli będzie, no to nie przyniesie Wam takiej radości, jakbyście chciały. No tak to wygląda albo chcieli. No niestety tak to wygląda. Chociaż Jowisz w Lwie mówi o pewnego rodzaju szczęściu, szczęściu, mówi o tym wywyższeniu, mówi o tym, że poczujecie, jakby można powiedzieć, ten pewien, pewnego rodzaju sukces. Do tego, moi kochani, znak smoka na tym napierśniku też mówi o energii, mówi o zwycięstwie, tak? Ale czy to będzie takie do końca spełnienie? Nie wiem. Ta mina nie świadczy o tym, że, yy, yy, że to będzie wszystko, że ten sukces, którego, na który czekacie, będzie pełny i da Wam tyle radości. I to Was właśnie może, moi kochani, niemile zaskoczyć. A jaka jest rada? Jaka jest rada do tego, no żeby to jakoś przetrwać, nie? Żeby ten sukces jakoś, ten taki niepełny sukces, taki można powiedzieć, no nawet obarczony jakimś dziwnym smutkiem. No słuchajcie, nie wiem, co tutaj przychodzi do mnie. No córka do mnie, idę. Aha. Dobra, moi kochani. Moja córka po prostu dzisiaj szybciej wyszła ze szkoły. Dobra, moi kochani, wraca już do domu, ale wracamy. I teraz, co Wam, moje drogie znaki ziemskie, może yy, jakby hmm, polepszyć samopoczucie, jeżeli chodzi o ten, o ten niepełny sukces, który jest, yy, który Was niemile zaskoczy niestety. Zobaczcie, znowu karta wygranej, tak? Cesarz, to ktoś powie, kurczę Mariusz, ten co ty mówisz? No przecież mam kartę cesarza. No to znowu karta jakby wygranej, no szóstka buław, no zobaczcie, i ten cesarz, no to można powiedzieć, idziemy do przodu. Tylko że ten cesarz, kochani, no on też ósemka, super, tak? Tylko że pytanie było negatywne. Znaczy się o negatyw pytało, tak? I teraz zobaczcie, mamy tu tego cesarza, trzyma dwie piękne buławy. Zobaczcie, tutaj spirale i tutaj te, te, te mm, tutaj te spirale i te, te kule, które dają energię, które dają siłę, przepraszam Was, i dają moc do działania. Tak, tak, żeby, tak żebyście z jednej strony uwierzyły w tą siłę, uwierzyły w tą moc, uwierzyły w tą energię kosmiczną, która tutaj Wam jest dawana. To jest jakby karta rada do tego pytania, ale zobaczcie to miasto, ono jest pięknie oświetlone i tak dalej. A ten cesarz nie jest realną postacią. On jest jakby takim Bogiem, on jest taką jakby, yy, można powiedzieć, hologramem wyświetlonym, co może mówić z jednej strony o pewnej iluzo, ilu, ryzu, iluzja. Jak się odmienia iluzja, moi kochani? O pewnej, dobra, o pewnej iluzji, którą teraz macie w swojej podświadomości, macie w swoich sercach, ponieważ uważacie, że jesteście i że wygracie coś, tak? To jest taka karta rada mówiąca o tym, żeby już teraz przygotować się na to, że, że ta wasza wygrana może być pewnego rodzaju iluzją, która nie do końca jest prawdziwa i potem niepotrzebnie wpadniecie w taki, w taki smutek, który nie jest zupełnie niepotrzebny. Po prostu zmieńcie te swoje oczekiwania na coś realnego, a wtedy będzie pełny sukces. I tak bym to, kochani, zinterpretował. Czyli ogólnie nie jest, moi drodzy, źle, moje drogie znaki ziemskie. I teraz, co Was może mile zaskoczyć? No i zobaczymy, co Was może mile zaskoczyć, jak ja tę kartę kładłem. Dobra, to mile Was może Was zaskoczyć, kochani, rycerz buław. Rycerz buław, znowu karta ognista. Ale mamy tutaj kartę radę, kochani, znowu Waszą ziemską. Dobra, ale Yy, kochani, rycerz buław, co Was może mile zaskoczyć? Rycerz buław jest specyficznym rycerzykiem, kochani. To jest rycerz do działania, to jest rycerz, który mówi, że jesteście w stanie osiągnąć coś, czego nie możecie zrobić. Czyli ten rycerz, można powiedzieć, odnosi się do spraw z tych dwóch tygodni, ważnych dla Was, nie wiem, bo ja mówię, to jest rozkład ogólny, którą nie wierzycie, że się uda, a ona się uda. Ale jaka to będzie sprawa? Nie wiem. Już Wam mówię dlaczego. Zobaczcie, rycerz buław ma tutaj ten, tą, tą, mm, tą flagę, jak to się nazywa, słuchajcie, nie herb, nie flaga, tylko yy, wypadło mi z głowy, moi kochani. No dobra, yy, ten proporzec tutaj, tak? No patrzcie, no. Ma ten proporzec, który nie jest oznakowany, on jest pusty, więc ten rycerz może dotyczyć każdej sprawy, która jest dla Was ważna. Sami musicie ją te, sami rozpoznać i sami musicie wiedzieć, co zrobić. Ale ten rycerz mówi o tym, że ta sprawa w tej chwili stoi w miejscu, moi kochani. I jeżeli dalej będzie stała w miejscu, to ona nie pójdzie do przodu. Ona nie da Wam satysfakcji wygranej, więc ta karta mówi o tym, żeby ruszyć, żeby tą sprawę załatwić. Teraz sobie wymyślcie, która to jest sprawa. Nie wymyślcie, teraz sobie przypomnijcie, co to za sprawa. U, weźcie ją w głowie sobie ustawcie, o co mi chodzi, co ja chcę zrobić, żeby, a, a co jest praktycznie do zrealizowania. I właśnie ta karta mówi o tym, że to będzie zrealizowane, o ile, moi kochani, teraz podejmicie, podejmiecie działania. I rada, rada z karty, która mówi o tym, jak, co, jak, jak, jak sobie z tym poradzić, tak? Czwóreczka, kochani, monet. Uwierzcie w to, to jest karta szczęścia, ale to jest też karta tego, że trzeba będzie niestety za coś zapłacić, kochani. Więc ten sukces, moi kochani, ten sukces, który jest możliwy do osiągnięcia, wymaga, moi drodzy, czwórki pracy. Bez pracy nie ma kołaczy, <laughs> ale się jaja. Słuchajcie, no patrzcie, ktoś się uparł, no dzwoni płatny numer, ale no nie mogę odebrać, bo na film dla Was nagrywam. I tu mamy, kochani, kartę monet. Wasz znak, wasz znak ziemski. Czyli to jest clue tego programu. To Was może mile zaskoczyć, o ile podejmiecie się pracę, o ile wy, wy, no, o ile skusicie się na tą pracę i nie będziecie w zastoju, to ten rycerz podziała i zdobyć, zdobędziecie, kochani, sukces, pieniądze, nie wiem, jakieś tam szczęście, zdobędziecie y, realizację własnych celów. Jednak pamiętajcie, ten facet tutaj ma klucz. Klucz do tej skrzynki pełnej tego, co zdobędziecie. A to świadczy o tym, że niestety, kochani, ale trzeba będzie tego pilnować, co będzie wymagało cały czas strachu, obaw i lęku, że coś się utraci. Więc, moi drodzy, i do tego słońce w Koziorożcu, czyli, czyli jeszcze dodatkowo dodam Wam, że musicie być stanowczy w tym swoim działaniu. Podejmijcie te działania, zrealizujcie to, a wtedy mile Was zaskoczy to, czego nie możecie po prostu, moi kochani, zrealizować na dzień dzisiejszy. Dobra, lecimy dalej. Ostatnia karta, kochani, yy, dziewiątka kielichów. A jakie było pytanko? Nie wiem, czy ktoś z Was pamięta, bo ja pamiętam.
Czego nie dostrzegacie? Że trzeba się zatrzymać i się w końcu zabawić, kochani. Czego możecie nie dostrzegać? Koniec wariactwa, koniec, kochani, pracy po, po szyję, koniec myślenia o wszystkich, o wszystkim. Czas na zabawę. Dziewiątka kielichów <clears throat> jest kartą, która mówi o szczerej zabawie, mówi o, o obfitości, mówi o korzystaniu z życia. Przestańcie się zamartwiać wszystkim, przestańcie myśleć o wszystkich i o wszystkim, co się nie udaje. Dosyć tego. Czas odpocząć. Te dwa tygodnie y, mają być, kart mają być z jednej strony troszkę w tych najważniejszych kwestiach działaniem, ale z drugiej znajdźcie chociaż chwilę na dobrą zabawę, odpoczynek i po prostu przystąpienie do tej uczty szczęścia, która jest Wam jak najbardziej dla Was, jest dla Was jak najbardziej na nią zasłużyliście. Także spokojnie, moi kochani, bardzo dobra karta, ale Wy nie dostrzegacie, chodzi o to, bo czego nie dostrzegacie? Że czas na zabawę, że czas zostawić wszystko i udać się w kierunku szczęścia, odpocząć po prostu, nie wiem, iść na grilla, iść na, do parku, pojeździć, pobawić się, rowerem pojeździć, pobawić się z dziećmi, nie wiem, no róbcie co chcecie, co Wam przynosi szczęście, bo to Wy tego nie dostrzegacie, że to Wam się należy, a naprawdę Wam się to, drogie znaki ziemskie, należy. Dzięki, kochani, serdecznie, dużo zdrówka, szczęścia, samych pozytywnych dni w tej drugiej połowie maja. Oczywiście lajki, komentarze, subskrypcje, czyli ten dzwoneczek dzwoniący musi być czarny. Bardzo Wam za to dziękuję i dużo jeszcze raz pozdrawiam, moi kochani, zapraszam do następnych moich filmów. Trzymajcie się, hej, tarot przy kawie będzie jutro dla znaków powietrznych. Trzymajcie się, hej.